W Warszawie odbyła się konferencja Globalne megatrendy i digitalizacja – Polska perspektywa, organizowana przez ośrodek Think Tank i firmę Siemens. Wśród tematów były m.in. cyfryzacja, urbanizacja, postępujące zmiany demograficzne i klimatyczne. Goście rozmawiali także o wyzwaniach stojących przed nowoczesnymi państwami w dziedzinie suwerenności, którymi są rozwój technologii i obronność.
Tam, gdzie cyfryzujemy nasze przedsiębiorstwa, gdzie cyfryzujemy naszą administrację, zyskujemy przewagi konkurencyjne. W związku z tym wyróżniłbym tutaj cyfryzację jako taki megatrend dający właśnie przewagi konkurencyjne konkretnej gospodarce.
Ekonomista profesor Jerzy Hausner zwracał uwagę na konieczność budowania własnego potencjału zarówno w ramach Europy, jak i Polski.
Europa może szukać odpowiedzi wspólnie, ale to nie oznacza, że każdy kraj może zrezygnować z szukania własnych odpowiedzi. Tak? My musimy je znaleźć. Możemy się wzorować na takich krajach jak Estonia, które są dużo bardziej cyfrowo zaawansowane. Nie wierzę w to, że zbudujemy Dolinę Krzemową. Nie da się tego skopiować, więc nie budujmy własnej Doliny Krzemowej, ale zastanówmy się, jak wykorzystać własny potencjał.
Podczas spotkania prezentowano również rozwiązania technologiczne, a eksperci tłumaczyli sposoby ich zastosowania.
To tutaj mam przykład aplikacji PickAI, czyli sztucznej inteligencji, która siedzi w tej kamerze i za jej pomocą możemy oglądać obiekty, które będą podnoszone. Tradycyjnie obiekt musi być wcześniej zdefiniowany, musimy znać jego wymiary, dokładnie wiedzieć, gdzie on jest. A tutaj sztuczna inteligencja jest w stanie rozpoznać obiekt i robot jest go w stanie podnieść tam, gdzie trzeba.
Technologia przychodzi z pomocą w obliczu współczesnych problemów, jak braki kadrowe czy starzenie się społeczeństwa. Robotyzacja czy wykorzystanie sztucznej inteligencji i szeroko rozumiana cyfryzacja, jak twierdzą eksperci, daje odpowiedzi tu i teraz, a nie jest wizją science fiction, która ziści się za ileś lat.